Drodzy, witam Was serdecznie. Dzisiaj taki miks, no dosyć szybki będzie odcinek. siedemdziesiąt złotych postawiłem tak. Na drogę do miliona za dwadzieścia złotych. Dwa świąteczne kalendarze za dziesięć. No i Gwiezdna Kasa, moja ulubiona zdrapka. Wkład to jest siedemdziesiąt złotych. Weźmiemy sobie jeden świąteczny kalendarz. Zobaczymy, co on nam przyniesie. Z numerem dwudziestym na początku, no i szóstkę mam. Dobra. Szukamy tej gwiazdki, czy się tutaj pojawi. Stroik, sople, dzwonek, trąbka, łyżwa, bęben, kożuch, anioł, kominek, szyszka, ciuchcia, sanie, świeca. No halo, gdzie te gwiazdki, kartka, gdzie są gwiazdki ukryte, kula, rękawica, skrzat, renifer, czapka, lizak. No, gdzie są te wygrane? Bałwanek, w lotto zostały, skarpeta, choinka i niestety mamy piernika. No, dwudziesta piąta gra, trzy takie same kwoty, trzysta złotych, dziesięć tysięcy, sto trzydzieści, dziesięć, no i już wiadomo, trzydzieści, a w bonusie głowa Mikołaja, a jest prezent, czyli niestety pustak. No, prezent za trzydzieści. Teraz kontrolne są różne. To idziemy co? Do drogi do miliona. Numerek zdrapki dziewiąty. Dwie takie same liczby. No i szukamy tego mnożnika jeszcze. pięćdziesiąt sześć, szesnaście, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć i czterdzieści trzy, osiemnaście, dwadzieścia jeden, czternaście, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa, ach, dwadzieścia trzy już myślałem, że będzie. Lubię tą zdrapkę, ale dzisiaj coś tak nie chcę dać. piętnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery, trzynaście, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt osiem, no. Zrobili mnie w konia. pięćdziesiąt dziewięć, siedemnaście, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dwa, jedenaście, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści pięć, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt siedem, jedenaście, dziewiętnaście, trzydzieści siedem, pusto. Co odcinek będzie na zero, na minusie, minus siedemdziesiąt. Teraz tak, świąteczny kalendarz, szóstka teraz i może tutaj będzie gwiazdka. Dali tak sople na początku, czapka, yy, szyszki i jest gwiazdka, no to nie będzie zera, fajnie. Renifer jedną gwiazdkę dali na pocieszenie, świeca, stroik, ciuchcia, trąbka, dzwonek, kula, kominek, anioł, bęben, bałwanek, choinka, skarpety, piernik, łyżwa, lizak, sanie. Tylko jedna gwiazdka, nie jest druga. Fajnie, no to dwadzieścia złotych będzie. Skrzat i trzecia gwiazdka, no to trzydzieści, no i pięknie. Fajnie. Teraz yy, szukamy trzech takich samych kwot. To jest tak dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dwadzieścia, sto pięćdziesiąt i pięćdziesiąt, czyli podwójnie. Teraz tak szukamy głowy Mikołaja, a jest znowu, nie, nie znowu, tam też tak, tam był też prezent, więc mamy prezent. Ile był warty, no tylko dychę, ale mamy trzy gwiazdki. Dobra, trzy gwiazdki są, trzydzieści złotych. Nie wierzę, co? pięćdziesiąt? Uuu.
Ała. pięćdziesiąt i pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt złotych na tej zdrapce. Nie wierzę w to. No tak, no jest. sto pięćdziesiąt piąty stopień wygranych. Jaka, jakie są kontrolne na sto pięćdziesiąt M? Ja lubię tą zdrapkę, tylko takiej kwoty jeszcze nie miałem. W poprzednich edycjach też nie było M M M. No i fajnie, takie gwiazdki to ja rozumiem. To już mamy odcinek na plus i to duży plus, ale fajnie. Dobra, sto pięćdziesiąt złotych odzyskane. Wow. A jeszcze jest moja ulubiona zdrapka, Gwiezdna Kasa, numer dwadzieścia trzy. Podkowy szukamy, serca, dwadzieścia pięć lat. Dobra. Wow. Pies, kawa, dzwon, pizza, śliwka, burger, klaps, naszyjnik, jabłko, kwiat, aparat. Dajcie podkowę za stówkę. Będzie fajny odcinek. Maska, zegar, nuta, worek, balon, muffin, kask, planeta, zamek, gitara, ciastka, kompas, szalik, bęben, palma, kolczyki, astronauta, klucz i okulary. Dobra, jeszcze możemy w bonusie kwotę znaleźć. No niestety są wiśnie, ale ja się tam nie przejmuję, chociaż wiadomo, było trochę zdrapek, wszystkie przegrane, tylko jedna wygrała, ale to jak mamy trzy gwiazdki i to jakie? Jedna pięćdziesiąt złotych, druga pięćdziesiąt złotych, trzecia pięćdziesiąt złotych. No sto pięćdziesiąt złotych na tej zdrapce, no świetnie, rewelacja. To jest chyba taka mniej więcej losowa, bo te pięćdziesiątki, stówki to raczej tak częściej może wpadają niż takie sto pięćdziesiąt, więc fajnie. Dobra, ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Oby takie podobne jak dzisiejszy. Do następnego, trzymajcie się, cześć.